W ostatnim czasie Minecraftowe community jest niezwykle poruszone nadchodzącym filmem o Minecrafcie, który wreszcie, po ponad 10 latach produkcji, przeniesie kultową grę na wielkie ekrany. Mogłoby się więc wydawać, że tak wyczekiwana produkcja od razu stanie się kinowym hitem, czyż nie? W końcu, co to może pójść nie tak? Po co ta stara gra? A Minecraft mówi to jeden z najbardziej kontrowersyjnych filmów o grach ostatnich lat. Okropny design postaci, drewniane aktorstwo, płytki scenariusz czy paskudne modele. To wszystko sprawiło, że film ten traktowany jest bardziej jak przygry i nie ma co się dziwić, skoro sami twórcy kategoryzują go jako fantastyczną przygodową komedię. Choć uważam, że o wiele bliżej jest mu do tragicznego dramatu. Prawdą jest jednak, że film, który już wkrótce będzie dane nam obejrzeć, i tak przeszedł szereg poprawek względem tego, co obiecywano nam 4 kwietnia. 2022 roku. Mimo to wciąż przykro jest patrzeć, ile świetnych projektów na ten jeden film przypadło właśnie w taki sposób. Zatem to jest Steve, ja jestem Kromek, a dzisiaj będę waszym przewodnikiem przez dżunglę, nie Jumanji, lecz mrocznej przeszłości filmu o Minecrafcie. Zacznijmy więc od samego początku. Skąd w ogóle pojawił się pomysł na film o Minecrafcie? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy w pięknej, ośnieżonej Szwecji, która właśnie obchodziła nadejście nowej dekady. To właśnie w kolebce kultowej gry Paul Owens wraz z Paulem Leveringiem przez rok dotrzymywali kroku twórcom Minecrafta, bacznie przyglądając się ich poczynaniom. Rezultatem ich obserwacji został film Minecraft The Story of Mojang, ponad 100-minutowy dokument, w którym ukazali oni pierwszy rok w niewielkim studiu gier. W filmie zamieszczono m.in. wywiady z najstarszymi pracownikami, którzy sprawowali pieczę nad rozwojem początkowych wersji Minecrafta, a także spojrzenie na codzienność w samym studiu. Nie zabrakło tam też historii samego Nocza, który opowiedział co nieco o swoim życiu. Co ciekawe, pomimo, że film w całości skupia się na twórcach Minecrafta, ci nie wydali na niego ani złotówki. To Players' Production, czyli niewielkie studio stojące za całym projektem, samo wyszło z propozycją kolaboracji do Mojang i sfinansowało go poprzez crowdfunding na Kickstarterze. Finalnie film miał swoją premierę w 2012 na 3 dni przed Bożym Narodzeniem. Mimo, że jego oficjalna premiera odbyła się na nieistniejącej już platformie Xbox Live, to jego nieoficjalna premiera na pirackiej stronie The Pirate Bay odbyła się zaledwie dzień później. Swojego debiutu doczekał się nawet w amerykańskiej telewizji Fusion TV w 2015 oraz na płytach DVD, które do dziś możemy kupić. Jak łatwo można się domyśleć, Mojang wspierało twórców owej produkcji i udzieliło im wszystkich niezbędnych zgód. Wprawdzie nigdy Nigdy tego oficjalnie nie potwierdzono, a ale podążanie w krok w krok za nocem bez jego zgody przez ponad rok myślę, że skończyłoby się w zgoła inny sposób. Jest to o tyle ważne, że to właśnie pominięcie tego drobnego kroku przeszkodziło innym filmowcom, którzy chcieli zekranizować emocje towarzyszące nam podczas grania w Minecrafta. Film The Birth of Man, bo to o tym projekcie właśnie mowa, był kolejnym crowdfundingowym projektem, który Brandon Latch i Freddie Wong postanowili ufundować na Kickstarterze. Patrząc na zapisy z początku 2014 ich projekt był Naprawdę ambitny. Ze zwiastuna możemy wywnioskować, że fabuła będzie podążać za graczem, którego spokojną chatkę zaatakowali wrodzy napastnicy, podpalając ją i porywając jego ukochanego psa. W zjawiskowy sposób łączy on elementy live action ze zdumiewającym jak na niezależnego twórcę CGI. Trochę ironiczne, że wygląda on lepiej niż obecny film, który dostaliśmy od takiego giganta jak Warner Bros. Skoro więc twórcy posiadali tak ogromną wiedzę i umiejętności, a po zbiorcach jakiś starterze widać, że zainteresowania i funduszy nie brakowało to co w takim razie poszło nie tak? Tak jak już wcześniej wspominałem, nocz nie był zbytnio zadowolony, że dwóch losowych źródłów zbiera sobie prawie milion dolców na film o jego grze bez żadnej uprzedniej konsultacji. Napisał on więc wpis na Twitterze, w którym domagał się od Brandona zamknięcia zbiórki i porzucenia naruszającego prawa do jego marki projektu. Jego wypowiedź spotkała się z mieszanymi reakcjami. Część fanów zgadzała się z ojcem Minecrafta, wytykając zuchwałość w monetyzacji czyjejś własności. Druga część kontrowała, żeby Birth of Man nie różni się niczym od innych fanowskich projektów, których twórcy zbierają dotację poprzez crowdfunding. Jedno jest pewne: jakkolwiek Birth of Man się nie zapowiadał, Marcus Persson skutecznie ukrócił zamiary Brandona. Mimo to, cała sytuacja zasiała w jego głowie pewien pomysł stworzenie filmu fabularnego o Minecrafcie, tym razem jednak pod kontrolą prawdziwego twórcy gry. Okazuje się bowiem, że Mojang myślał już w przyszłości o podjęciu pracy z hollywoodzkimi wytwórniami, które oferowały im stworzenie seriali telewizyjnych osadzonych w pikselowym świecie. Prace jednak porzucono, gdyż jak sam były prezes Karl Manek powiedział: jeśli pojawiłby się odpowiedni pomysł i ludzie, z którymi chcielibyśmy współpracować, to powiedzielibyśmy, czemu nie. Wtedy właśnie jak grom z jasnego nieba ukazał się wspomniany wcześniej Kickstarterowy projekt, który skłonił nocza do ponownego podjęcia rozmów z ogromnym amerykańskim studiem Warner Bros. Niespełna dwa tygodnie później, po już 27 lutego 2021 2014 roku, Persson dumnie ogłosił, iż prace nad filmem właśnie się rozpoczęły. Na ich czele stanąć miał Roy Lee, który w tym samym roku pracował nad The Movie oraz Jill Messick, znanej z wielu amerykańskich komedii. Niedługo później na ryserskim krześle zasiadł Rob McElhenney, stojący za znanym amerykańskim sitcomem It's Always Sunny in Philadelphia. Natomiast pisanie scenariusza pomóc miał mu Jason Fuchs, który w przeszłości pracował między innymi nad skryptem do epoki lodowcowej. Mogłoby się zatem wydawać, że ogromny budżet jakim dysponowali i Warner Bros i Mojang, połączony z tak mocną obsadą, od razu uczynią film murowanym hitem, na który każdy fan Minecrafta będzie czekać. Prace szły gładko i bez większych problemów, a ogłoszenie daty wydania filmu na 24 maja 2019 roku w ogóle nie zwiastowało tragedii, jaka już wkrótce miała się wydarzyć. veteran studio executive and producer jill messick has taken her own life and this morning her family is blaming the harvey weinstein scandal for her death 7 lutego 2018 W Los Angeles, w Kalifornii. Oficjalny motyw, który ją do tego skłonił, nie jest znany. Rodzina Messick podejrzewa jednak, że Jill nie poradziła sobie z medialną nagonką, która rozpoczęła się po ujawnieniu obciążających ją oskarżeń. Podobno w 1997 była zamieszana w sprawę, w której oskarżono Harveya Weisnera o wy Wanie aktorki Rose McGowan, której Messick była menadżerką, w oświadczeniu podanym do mediów przez rodzinę Messick, stwierdziła, że Jill stała się ofiarą naszej nowej kultury nieograniczonego dzielenia się informacjami i gotowości do akceptowania oświadczeń jako faktów. Cała sprawa jest mocno upolityczniona, a o jej wielu dewiacjach można mówić godzinami. Jedno jest pewne, Jill Messick uczyniła z a Minecraft Movie ostatni film, nad jakim kiedykolwiek pracowała. To zaś skłoniło jego obecnych twórców, do honorowego wspomnienia jej jako członkinię zespołu produkcyjnego. Dramatyczne wydarzenia z lutego 2018 stanowczo zaważyły o dalszych losach minecraftowego filmu. Rob McElhenney i Jason Fuchs, którzy do tej pory pracowali nad scenariuszem, zastąpieni zostali przez braci Arona i Adama Ni. Nee, tym samym wymuszając rezygnację z pierwotnej daty premiery, która miała odbyć się 24 maja 2019. W jednym z późniejszych wywiadów, którego odsunięty od produkcji McElhenney udzielił w lutym 2020 roku, podzielił się on swoimi przemyśleniami o oceniu jego pomysłu. Uważałem, że jedną z największych zalet Minecrafta był brak ustalonej narracji. To było doświadczenie otwartego świata. Jedyne co otrzymywaliśmy to klocki do budowania czegokolwiek chcesz. Kiedy Toby Emmerich zastąpił Grega Silvermana, mój pomysł na film o Minecraft powoli spalił się na panewce. Nie żywię żadnej urazy. Rozumiem to, rozumiem jak to działa. Przy takich liczbach i takiej skali wszystko może rozpaść się w każdej chwili. Niedługo później, bo już w styczniu 2019 roku, braci nee również odsunięto od produkcji, a reżyserię i scenariusz filmu przejął wówczas Peter Solet. Ujawniono też wówczas, iż scenariusz Soleta skupi się wokół potwornego smoka kresu, który sieje spustoszenie w górnym świecie. Zaś pół roku później skrypt Petera ponownie porzucono, a na jego miejscu osadzono Alison Schroeder. Tylko po to, by dwa lata później jeszcze raz zmienić scenarzystę. Tym razem mieli być to Chris Bowman i Hubert Palmer. O sytuacji tej wypowiedział się nowy reżyser filmu, Jared Hess, który wyjaśnił, że chce uniknąć sytuacji brzydkiego Sonika, kiedy to fani niebieskiego jarzozwierza absolutnie zmasakrowali przedstawiony trailer za paskudny wygląd głównego bohatera. Całe to zamieszanie związane ze zmienianiem scenarzystów i reżyserów jak brudną bieliznę w połączeniu z epidemią COVID-19, która wybuchła w 2020 roku, ostatecznie przesunęło datę premiery filmu na dobrze wszystkim dziś znany 4 kwietnia 2025 tego roku. I jeśli zdążyliście się już zgubić, to nie jesteście w tym sami. Najważniejsze, że finalnie to Jared Hess miał zająć się reżyserią, a Jason Momoa, znany m.in. z gry o trące Aquamena, miał sprawować pieczę nad produkcją. Teraz, gdy sprawa kadry o stabilności zbliżonej do budżetu Opola w końcu się rozwiązała, mogłoby się wydawać, że wszystko pójdzie już z górki. Otóż nie. 1 kwietnia 2024, czyli na lekko ponad rok przed ustaloną premierą filmu, na koncie pewnego użytkownika Twittera, Space 2 pojawiło się tajemnicze zdjęcie z podpisem. Rekwizyty, które znalazłem w pobliżu studia, w którym kręcony jest film o Minecraft. Choć z początku wiele osób uznało to za prima-prisowy żart, dość szybko przestało im być do śmiechu, gdy przez następne dwa tygodnie konto to każdego dnia publikowało coraz więcej i więcej i jeszcze więcej zdjęć z falernego planu filmu to po raz kolejny podzieliło społeczność Minecrafta. Mniejszość twierdziła, że scenografia prezentuje się fantastycznie. Większość natomiast zaprzeczała, twierdząc, iż wygląda ona tak źle, jakby była co na niej wygenerowana przez AI. Ten zaś napisał, Joshowi, że jest gejem. Eee, uh, okej. Okay. Jeśli zatem myślicie, że afera drzewna po prostu ucichnie, a ludzie jakoś zapomną o tych fatalnie wyglądających wyciekach, to pozwólcie, że wyleję wam kubeł zimnej wody na głowę. Otóż niespełna kwartał później, w okolicach 18 lipca, doszło do jeszcze jednego liku. Tym razem w internecie pojawiły się te przeklęte karty postaci Jacka Blacka jako Steve'a, a także różowej owcy, pszczoły i Creepera, wyglądających niczym z najgorszego koszmaru sennego o trzeciej nad ranem. To przy Przelały już ostatecznie czare goryczy, a w samym Warnerze finalnie coś pękło. Gorączkowo bowiem zaczęli ściągać owe obrazki ze wszystkich możliwych portali, przy okazji wlepiając każdemu udostępniającemu po nocce o prawach autorskich. Cóż, jeśli wiecie czym jest FX 300, to powinniście bez problemu domyślić się, co było dalej. Jednak przełomowy moment miał dopiero nastać, albowiem 4 września 2024 roku ujrzeliśmy pierwszy, oficjalny zwiastun filmu o Minecrafcie, na który wiele graczy czekało ponad dziesięć lat. What the hell? Uh, but... Ponieważ brakuje mi słów na opisanie tego ułomnego tworu, to posłużę się oficjalnym stanowiskiem producentów, które znalazłem na Wikipedii. <laughs> Reakcje publiczności na zwiastun zostały określone jako podzielone lub też ogólnie negatywne. Krytyka skupia się wokół CGI, wyglądu postaci i aktorskiego charakteru filmu. Tia, wyjątkowo delikatny sposób na powiedzenie, że Warner zawalił po całości, a ludzie absolutnie zjechali ich z góry na dół. 216 000 do 198, czyli gówno, czyli gówno. Ale gówno! Ja. WHA- <laughs> To wygląda źle, ale eufemistycznie. Trailer ten był po prostu tak kiepski, że ciężko go w jakikolwiek sposób obronić. I jedno jest pewne: I am Steve jeszcze przez długi czas pozostanie memem w społeczności graczy. Tak samo jak Daniel Brooks wśród widzów Timiego. Tak więc, gdy wszyscy polscy i zagraniczni twórcy zdążyli już wyśmiać niedorobiony trailer, a nowy film o Minecraft doczekał się linczu niczym pierwszy zwiastun Sonika, Warner Bros. musiało w jakiś sposób odzyskać przychylność fanów. W końcu to trochę ironiczne, że niezależni animatorzy byli w stanie ugotować lepszą wersję tego zwiastunu w niecałe dwa tygodnie, gdy tak wielkie studia jak Warner męczyło się z nim ponad 10 lat. Dlatego też dwa miesiące po katastrofalnym zwiastunie otrzymaliśmy jego drugą wersję. A to dziwo, mimo iż w pozostawiała wiele do życzenia, była zdecydowanie lepsza od tej wrześniowej. Kolejny raz cała ta farsa, w której znalazł się w filmie jego twórcy, wydawała się dobiegać końca. Fani byli względnie zadowoleni, a produkcja dopinana była już na ostatni guzik. Co więc w takim wypadku może pójść nie tak? Nie wiem, choć się domyśla. Cóż, okazuje się, że podobnie jak każda polska partia ostatnich lat, Warner nie potrafi przestać przywłaszczać sobie cudzej własności. Wszystko zaczęło się, gdy duzi zagraniczni twórcy Zauważyli, że ich filmy zaczęły losowo otrzymywać ostrzeżenia o prawach autorskich, a nawet znikają z ich kanałów. Nie byłoby w tym może nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że odpowiedzialne były za to utwory takie jak Sweden, Muk City, Mason Venus czy Minecraft. Wszystkie autorstwa legendarnego kompozytora C418. Utwory, co warto zaznaczyć, które normalnie odtwarzają się w grze i o których dozwolonym użytku mówi nawet sam autor. Krótkie dochodzenie ujawniło, że za wszystko odpowiedzialny jest właśnie Warner Chapel, który posiadając obecnie prawa do ścieżki dźwiękowej stworzonej przez Daniela Rosenfelda, postanowił wykorzystać je do wprowadzenia jego piosenek do bazy praw autorskich YouTube'a. Sprawiło to, że tysiące filmów straciło możliwość zarabiania i sporą część ich zasięgu. Po tym incydencie, twórcy filmu o Minecraftcie ponownie znaleźli się w oglu krytyki, a komentarze pod zwiastunami do nadchodzącego filmu zostały zalane sarkastycznymi wypowiedziami, wypominając im haniebny występek. Całe szczęście, C418 i Warner w porę zareagowali, wychodząc twórcom naprzeciw i umożliwiając im odwołanie się od ostrzeżeń. Niesmak jednak pozostał, a sam fakt, że tysiące z wniosków musi zostać rozpatrzonych i usuniętych ręcznie, tylko wzmaga irytującą sytuację. I w ten właśnie sposób. Dotarliśmy do dnia dzisiejszego. E Minecraft mówi, doczekał się jeszcze jednego oficjalnego już zwiastunu, którego ciężko się jest czepiać, porównując go do dwóch poprzednich. Sprytnie Warner, sprytnie. Anyways, zbliżająca się premiera tejże produkcji zaczęła wypychać film ze świata internetu wprost na sklepowe półki. Wizerunkiem bohaterów tego filmu sygnowane są teraz nie tylko zestawy Lego, ale i ciasteczka z kremem Oreo czy chipsy Doritos. Twórcy owego filmu nie zapomnieli nawet o naszym pachnącym cebulą kaczogrodzie, gdzie na sklepowych półkach te produkty także zagościły. Czekaj, serio? Pani i panowie, oficjalnie ogłaszam, iż zestaw Minecraft mówi jest odporny na krakowskie drogi. The, więc krok i żebym dograł się do to Siemanko, jestem Kuni. Mam zestaw z McDonalda yy, Minecraft Movie. Poprosił mnie, żebym zrecenzował, no to to zrobię. Pudełko jakby Happy Mealowskie, ale z wiadomo, z Brendem. Bardzo ładne, bardzo ładne. Taki zwykły karton. Kupiłem sobie z, z nuggetsami, No i frycie, które też mają słuchajcie, logo Minecraft Movie. Tylko ma, mm, makrowe nuggety. Sześć McNicksów z sosem barbecue. To jest bardzo ładne, też tutaj jest A Minecraft Movie. Jak tutaj otworzymy o. Patrzcie. Rendering Nether Flame Sauce to jest napisane. Przeparanie yy, tego ziemniaczka na frytki. Frytki jak frytki. No Udało mi się znaleźć wiedeczki. Mam McFlara i dostałem stylową czapeczkę. Jestem jedną z tych ludzi, którzy bardzo lubią McFlary. Dobre, dobra nawet. Uch, to strzela w buzi. To stylowa, więc Kuniulo, dziękuję bardzo za możliwość y, tego bycia. Y więc na czym to ja. A, tak, film o Minecrafcie swoją premierę w stolicy fast foodów będzie mieć właśnie dzisiaj, 4 kwietnia 2025 roku. No, chyba, że od czasu pisania tego scenariusza maski Trump i wysadzić wszystko w powietrze. Albo ja zaspałem i nie wyrobiłem się z filmem. Miejmy nadzieję, że nie taki diabeł straszny jak go malują, a film okaże się całkiem przyjemny do oglądania przy okazji rodzinnego obiadku z babcinem Rosołkiem. Na dziś jednak to wszystko co mogłem i chciałem wam przekazać. Możecie napisać swoje przemyślenia na temat emaltycznej. Minecraft mówi w komentarzach, jak i odpowiedzieć, czy chętni bylibyście na recenzję filmu z mojej perspektywy, gdy ten finalnie wyjdzie na DVD w Polsce. A teraz dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, oznacza to, że taki content przypadł wam do gustu. Rozważcie zatem zostawienie łapki w górę dla zasięgu oraz subskrypcji po więcej takich materiałów. Nic was to nie kosztuje, a zawsze możecie zmienić zdanie. Życzę miłego sensu każdemu, kto wybiera się na film do kina. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia wkrótce. Cześć. Five gentlemen arriving at a Minecraft movie. The ten year wait is over. We stopped at Steve's Love a Chicken for a snack. i'm placing blocks and shit cause i'm in the fucking minecraft i am placing blocks and shit cause i'm in fucking minecraft